W ubiegły piątek marszałek województwa Cezary Przybylski oraz członek zarządu województwa dolnośląskiego Tymoteusz Myrda spotkali się w starostwie powiatowym w Polkowicach z samorządowcami z naszego powiatu. Chocianów reprezentował burmistrz Tomasz Kulczyński. Politycy rozmawiali m.in. o bliższej współpracy dla rozwoju Zagłębia Miedziowego oraz o pieniądzach, jakie negocjuje obecnie zarząd województwa w ramach budżetu unijnego na lata 2021-2027.
Znaczy generalnie w tej chwili trwa może nie tyle walka, ale spinamy kwotę, jaka będzie przypadała na regionalny program operacyjny. Ta kwota wyjściowa była 870 milionów euro. W tej chwili po naszych negocjacjach, po przyjęciu też pewnych stanowisk przez samorząd województwa, ale też działania podjęte na szczeblu rządowym spowodowały to, że ta kwota w tej chwili jest 1 miliard 13 milionów euro. No ale jesteśmy głęboko przekonani, że ona będzie znacznie, znacznie wyższa. Są deklaracje ze strony rządowej, że będzie to poziom ponad 2 miliardy 200 milionów złotych, z tym, że tutaj troszeczkę różnimy się co do metodyki liczenia. Jest taki Fundusz Sprawiedliwej Transformacji do obszarów pogórniczych. Obejmie działanie tego funduszu to głównie subregion wałbrzyski, bo jest to na kwestie związane z działalnością pogórniczą. No chcemy też, żeby w tym obszarze znalazł się również powiat zgorzelecki, gdzie mamy kopalnię węgla brunatnego i koncesję do 2044 roku. Ale tu chcemy realizować w Zagłębiu Miedziowym, chcemy realizować Dolnośląską Autostradę Rowerową, ale i również spore środki chcemy przeznaczyć na kolej metropolitalną, żeby można skomunikować Zagłębie Miedziowe wewnątrz, ale i również szybkimi kolejami, czy z jednej strony szybkimi kolejami, a z drugiej strony, żeby również te małe miejscowości nie były wykluczone naszymi kolejami dolnośląskimi.
W kuluarach spotkania włodarz Chocianowa poruszał także tematy istotne dla naszej gminy, jak Dolnośląska Autostrada Rowerowa, powrót kolei do Chocianowa czy rekonstrukcja drogi wojewódzkiej, tzw. wąskiego gardła w centrum Chocianowa.